Jedni mówią, że wszechświat wysmarkał wielki nosorożec, inni, że wszechświat powstał w wyniku potknięcia się Boga szypuły o wiadro i z jego przekleństw powstały słońca, a z inwektyw planety. Dokładnie nie wiadomo. Aby wyjaśnić tę zagadkę, czy tę zagadkę narodzin wszechświata, wybudowano pod Genewą przyspieszacz cząstek elementarnych. Naukowcy chcą odkryć teoretyczną cząstkę Higgsa, która odpowiada za istnienie materii. Działanie takich cząstek tłumaczy tam gazeta i to można wyjaśnić, yy, porównując wypełnioną nimi przestrzeń do sali pełnej fizyków. To działanie tej cząstki. No już jest sytuacja nienormalna. Wejście do sali sławnego uczonego powoduje, że najbliżej stojący cisną się do niego, lizusy. Uczony z każdym krokiem przyciąga coraz więcej lizusów, aż w końcu ciężko mu się poruszać. Innymi słowy, jak czytamy, przybierał na masie. Znaczy nażarł się cateringu i popił. No to klasyczna impreza. No i na tym polega wszechświat. Tylko trzeba to udowodnić, znajdując właśnie tą cząstkę Higgsa. Teoretycznie to będzie tak. <clears throat> Zderzy się w przyspieszaczu protony złożone z trzech kwarków połączonych gluonami. Z miejsca zderzenia wylatują dżety, nowe cząsteczki i dochodzi do fuzji gluonów. Gluony znikają, a w ich miejsce pojawia się bozon Higgsa. No, troszkę to brzmi jak przetasowania w zespołach rapowych, nie? Ale w każdym razie Higgs rozpada się na bozony Z, a każdy z nich na mion i antymion. No, wyłapuje ich detektor i aresztuje za zakłócanie spokoju. Być może niedługo dowiemy się, jak powstał wszechświat. Ale czy ktoś udzieli odpowiedzi na pytanie, po co on powstał? Tak, ja udzielę. Wszechświat powstał po to, żebyśmy odkryli, jak powstał. No bo jak już nas wszechświat stworzył jako produkt uboczny siebie, nie, to, to musiał na, nam dać jakieś zajęcie, nie? No, no szują nie jest, chyba.